Cześć, dzisiaj w ciągu kilku minut opowiem o dwóch najważniejszych jesiennych zabiegach ochrony w sadownictwie: oprysku miedzią i oprysku mocznikiem. Te proste, ale skuteczne metody pomagają chronić drzewa owocowe przede wszystkim przed groźnymi chorobami i zapewniają zdrowy start na nowy sezon. A więc zaczynajmy. Oprysk miedzią jest to tarcza przed infekcjami grzybowymi. Jest to pierwszy zabieg, właśnie oprysk miedzią, który działa jak prewencyjna bariera przeciwko patogenom. Miedź jest szczególnie skuteczna w walce z chorobami bakteryjnymi, takimi jak zaraza ogniowa oraz grzybowymi, np. kędzierzawość liści brzoskwini czy parch jabłoni. Kluczowe jest właściwe timingowanie, bo zależy ono od rodzaju preparatu. Miedź systemiczna, np. w formie chelatów, stosujemy przed opadem liści, gdy drzewa jeszcze mają pełną szatę liściową. Substancja wnika do tkanek i działa od wewnątrz, zabezpieczając drzewo na zimę. Zwykła miedź kontaktowa, np. siarczan miedzi, wykonujemy po całkowitym opadnięciu liści, gdy drzewa są już nagie. W tym momencie miedź pokrywa pąki, pędy i korę, tworząc ochronną warstwę na powierzchni. Dlaczego timing ma znaczenie? Zbyt wczesny oprysk zwykłą miedzią może spowodować poparzenia liści, a zbyt późny zmniejszyć skuteczność. Idealny moment to październik-listopad, bezdeszczowy, suchy dzień przy temperaturze powyżej 5 stopni Celsjusza. Stężenie zawsze według etykiety, zwykle 1-2% roztworu. Jeśli zaś chodzi o oprysk mocznikiem, jest to redukcja źródła infekcji. Jest to drugi zabieg, nazywany opryskiem mocznikiem, który ma zupełnie inny cel. Mocznik to nie fungicyd, lecz przyspieszacz rozkładu liści. Dzięki niemu ograniczamy ilość zarodników grzybowych zimujących w opadłych liściach, zwłaszcza sprawcy parcha jabłoni. Kiedy go wykonać? W początkowej fazie opadania liści, gdy na drzewach pozostaje jeszcze 90-95 liści. To zazwyczaj koniec października lub początek listopada, gdy liście zaczynają żółknąć, ale nie spadły masowo. Jak działa? Mocznik w stężeniu 5%, 50 kg na 1000 litrów wody spryskuje się na liście. Pod wpływem wilgoci i mikroorganizmów liście rozkładają się szybciej, a zarodniki grzybów obumierają. Efekt? Do 80% mniej infekcji w kolejnym sezonie. Podsumowując, dwa zabiegi mają i ten sam cel.
Miedź przed lub po opadzie liści, w zależności jaką miedź używamy.
Mocznik na początku opadania przy 90-95% liści. Te dwa proste zabiegi to inwestycja w zdrowie sadu. Wykonane prawidłowo znacząco zmniejszają ryzyko wiosennych infekcji. Pamiętaj o ochronie osobistej, ekologii i etykietach preparatów. Do zobaczenia w ogrodzie i do następnego filmu. Cześć!